I sio, cześć wszystkim, z tej strony Plaga, zaczynamy kolejny odcinek ze Scrap Mechanic. W opisie macie G dwa A, y, link i tam z kodem Plaga trzy procent zwrotu. Cześć Bladi.
Cześć Plaga, elo elo!
<laughs> Yo.
Nasza ulubiona gra, czyli Scrap Mechanic, gdzie sobie gramy i testujemy najbardziej złożone rzeczy.
O kurde. No.
Robimy rzeczy, o których się nie śniło nikomu.
<laughs>
Nikt nigdy tego nie sprawdza, ponieważ Scrap Mechanic to taki sandbox, co stawia nam do co najmniej milion możliwości.
Co najmniej milion.
No, a dzisiaj co będziemy robić, panie Plax?
Ej, popatrz, będziemy jeździli tym samochodem, bo jest za darmo.
Wow, jaki super samochód!
Za darmo do bunkra jest, siadaj.
Wow, ej, poczekaj, nie ruszaj się przez chwilę, nie ruszaj się przez chwilę, bo to jakiś przycisk był, chcę nacisnąć go.
Szybko. Wow, to były drzwi.
Ej, gałganie, czemu ty wchodzisz do tego, tego, nie, nie, przez drzwi nie wchodzisz? To przez drzwi trzeba wejść.
No jak to nie, pa, jestem w środku, dzień dobry.
No, a poczekaj, ja chcę wejść jako pasażer może, zaczekaj chwilę, Otwiera, patrz, to się tak, otwiera drzwi, wsiada i się drzwi zamyka, gałganie, no.
Siadaj. Patrz, jak on podnosi te do góry.
<laughs> Wow, to chyba najbardziej złożony, bo to jest taki, wiesz, to jest taki samochód rampa, że ty z drugiej strony możesz jechać i wyskakujesz, no.
Prr. Wow. Wow, jak to pędzi.
Ja cię chętnie, to chyba najlepszy samochód, jaki w życiu widzieliśmy, co nie, panie Plak?
Brrr. Kozacki jest ten samochód, no.
No, a to jakiś twój widz zrobił?
Ja. Tak.
Ja cię kręcę. Nie, no to chyba...
Tak, to nasz widz jakiś, no.
No to chyba prawdziwy chyba cudotwórca, no po prostu to jest super auto.
Zaraz ci powiem.
No.
Kozak, przejedź się jak chcesz. Ja idę zobaczyć, kto to zbudował.
Dobra, to ja się przejadę, tylko muszę...
Ximo zero siedem, Żmijowiec pięć pięć. Dwóch budowało go, no.
O, dobra, to ja... O nie, drzwi się popsuły, niedobrze.
dziesięć godzin to budowali.
Gdzie raptem dziesięć godzin? Co to jest dla dobrego?
Kościół.
Drzwi się popsuły, nie szkodzi, i tak wsiądę.
Jest wyjście ewakuacyjne. No.
O, patrz jak lampki ma! Lampki to ma.
Tak.
I jakaś radyjko gra.
Radyjko? No to kozak. To kozacko.
Dobra. O, lampki ma, podnośnik.
Tak.
A co jeszcze ma? Co jest pod piątką? A drzwi się otwierają pasażera. A pod jedynką moje się otwierają, kurcze.
O kurcze.
Czego? I, i radyjko ma. To jest najważniejsze.
Co to było?
No. Ja cię kręcę, to jest najlepsze auto ever, co nie? A ten luksusowy podnośnik? Zobaczymy, czy uda się staranować pana Plaksa. <laughs> No, nie ruszaj się, panie Plaks!
Eee!
Nie ruszaj się!
A, mam cię!
<laughs> A ty, gałganie, myk, taranko!
O nie! O nie!
<laughs> Myk, nigdy nic nie zrobisz, jesteś zbyt potężny. I myk, z drogi, kurwa!
<laughs>
<laughs> Patrz na to!
O nie!
Su, taranko!
Roz...
Nic mi nie zrobiłeś! <laughs> Ej, patrz, to auto nadal się świetnie trzyma!
<laughs> Jedzie dalej.
Pojechało po...
O nie.
Dobra, to chyba co? To może teraz zwiedzimy bunkier w takim razie.
Tak, idziemy zwiedzić bunkier, <laughs> chodź.
<laughs> Tak, zwiedzimy bunkier.
Ile zabawy.
Oj, zobacz, tu jest wodospad z tyłu. Widziałeś kiedyś wodospad ten?
O kurde.
To jest chyba kolejne D L C płatne, czyli woda.
Co? Wow, woda D L C.
<laughs> No, woda D L C, tylko to jest, to jest ten.
Wow, pa na górze jak jest fajnie.
No muszę tam wejść na górę najpierw.
Musisz skoczyć.
Wow, ej, to jest prawdziwa woda i można, i można, to, to jest źródełko, co nie?
Kwiatuszki. Tu jest przycisk. Kliknąłem go. Nic nie robi.
I co się stało, jak kliknąłeś ten przycisk?
Nic.
A. No i zobacz, jest drzewo, prawdziwe takie drzewo, z kamerą nawet jest, zobacz.
Ej, a to? Kliknąłem tą kamerę.
A, bo ją wyłączyłeś, gałganie, ją trzeba włączyć i teraz jest włączona, no.
Włączyłem. Co?
No, nie, nie, no te, o, teraz jest włączona, bo że to jest jakbyś się włamywał, jakbyś hajsta robił, to możesz się wtedy włamać.
Ojejku!
Ej, nie niż, nie niż wodę, tylko ją teraz napraw, bo popsułeś wodę, no.
Zepsułem wodę. Dobra, wchodzimy do środka.
Dobra, chodź, wchodzimy do środka, bang! Dobra, wchodzimy tam, zobaczymy co się... <gasps> Wow, zobacz na to!
Go.
Tu trzeba wpisać tajny kod, żeby się dostać do środka, na pewno.
Poka te drzwi. Co?
Na pewno trzeba wpisać tajny kod.
Ej, drzwi otworzyłeś. To już są drzwi. To już jest bunkier.
A, okej, to już jest bugiem. Myślałem, że tu tajny kod trzeba wpisać.
Ta.
Wow, i zobacz co tu jest.
Co to za wajchy?
Nie wiem, trzeba nacisnąć.
Okej. Alarm chyba.
A to?
A to? Nie wiem. Światełka świecą, ale fajne.
Dobra, wyłącz proszę alarm. Coś zrobiłem, ale nie mam bladego pojęcia co. A tutaj co mamy?
No.
Wow.
Tu jest wyjście ewakuacyjne, patrz!
Wyjście ewakuacyjne.
Znalazłem je. Ha.
Chła, to jest jedyny sposób, żeby się stąd wydostać. Dobra, za, za tobą, Plax.
Wow.
Tu, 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 tu.
Kanałami, patrz. Tu, tu, tam możesz...
A gdyby się już waliło. Tu, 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 tu.
Wow. Jest!
Ja cię kręcę, super wyjście.
Ale jaja! <laughs>
Normalnie wyjście awaryjne zrobił w razie niebezpieczeństwa.
Jakie fajne. A ja spróbuję wejść z powrotem tym wyjściem.
Chyba nie dasz rady, to jest jedno, to jest wyjście awaryjne, a nie wejście awaryjne.
Dałem radę, nara! <laughs>
No i ma jeszcze tutaj prysznicę. I co tu jeszcze mamy oprócz tych prysznicy?
Wow.
Ciężko powiedzieć, bo coś jest...
Dużo jest sześć pokoi. Kozak sprawa, gościu.
No, coś... Dobra, chyba zaraz w hide and seeka się tu pobawimy, tak mi się wydaje.
Co?
<laughs> No, w naszą ulubioną zabawę w bunkrach. Nie słyszałaś o niej?
Ło, tu jest komputer nagrywania. Z wiatraczkiem.
Gdzie jest komputer do nagrywania?
Tutaj.
A gdzie jest tutaj?
Byłeś tu.
O, pokaż ten komputer.
Tu.
O, faktycznie.
Widzisz?
I to tutaj jest?
Mikrofon.
Wiatraczek. A tutaj to ostatnie co to jest? A, podświetlenie chyba designerskie. Nie, nie wiem co to jest to ostatnie, szczerze mówiąc.
Nie wiem, co to robi. Ta, światełka się zapaliły, no.
Ale faktycznie jest mikrofon, bo to jest ten pokój gamingowy, jak widzisz, co nie? Tutaj, no, tutaj się y, odświeżasz powietrzem, a tutaj jest ten mikrofon, mówisz do tej rury, to jest mikrofon, bo to jest nowoczesny mikrofon.
Kozacki. Uuu. Do rury mówisz.
<laughs> No, a tutaj ma...
O, kibelki.
No, zobacz, jakie fajne kibelki.
Prysznice.
No, wszystko jest.
Nie no, wypas, patrz.
Moglibyśmy tutaj mieszkać.
Sypialnia.
No, a tutaj co jest? Wow, no jak ma zapasy wody na apokalipsę, co nie? Gdyby przez przypadek jakaś była.
<laughs> Tak. O nie, tam są butle z gazem.
Buty ma na zmianę?
Zamykam.
Co tam jest? O, butle z gazem.
Butle z gazem.
Hmm.
<laughs> Nie.
Ej, co to jest? Jakiś reaktor traktor.
To jest tak, reaktor, reaktor dokładnie rzecz biorąc.
A tu jest bar! Patrzcie, jest dobrodziej!
Ło, ale jak ty wchodzisz? Tu się, tu trzeba wejść. O, tędy się wchodzi, zobacz, to się podnosi, się wchodzi tutaj.
No, kozacko.
No, tutaj możesz drinki sprzedawać, a to potem mogę usiąść i sobie pić te drineczki, co nie?
No. Fajowsko.
No, ta gra chyba nie posiada żadnych wad, tak mi się wydaje.
Ja cię, ja cię.
Znaczy ten bunkier, no po prostu jest perfekcyjny.
Ej, jest wada, zepsuta drabina tutaj jest.
Gdzie jest zepsuta drabina?
Patrz, wszystkie drabiny działają, ta nie działa.
No bo się rozłożył widocznie, zostaw to. Dobra, to co, testujemy tą butlę z gazem, czy działa, co nie?
No. Da.
No, chyba nie mam wyjścia, trzeba to przetestować. Tylko gdzie jest mój potato gun?
Trzeba ją czepnąć.
Tu, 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 potato gun, tu jest, o.
Możesz młotka przywalić zawsze, nie?
Mhm. Panie, nie ucz Bladeusza, jak tu strzela się do ten, butli z gazem, no.
<laughs> Nie możesz trafić?
No.
<laughs>
Chyba popsuta jest ta butla z gazem, co nie? Trafiłem jeszcze, widzisz?
O nie. <laughs>
No i co? Tajne przejście tu było!
Pięknie. Wow.
Wow, jest do reaktora głównego tajne przejście.
No i kozak.
No.
Traktorowstwo. Jacie, jacie. Ej, dobra, robimy testy wytrzymałościowe.
Testy wytrzymałościowe?
Wypuszczam spokojnie dwadzieścia rakiet.
Dobrze, to zróbmy.
Żeby...
A, myślę, że dwadzieścia rakiet to z palcem w tyłeczku wytrzyma, no.
Zrób te... Pilnuj drzwi, żeby zamknąć. Zaraz tam wbiegam i ten... Chowamy się.
Tylko jak tu od środka się zamyka drzwi? To jest takie pytanie, na które nie jestem w stanie odpowiedzieć.
Co?
Hmm, totalnie nie wiem. No nic, włączę alarm.
Jak to? O, właśnie. Dobra, spoko, mamy dwadzieścia osiem sekund.
Może tym się zamyka? Okej.
Eee!
<laughs>
Nie... Uspokój się! Ej, bo mam tylko dwadzieścia sekund!
Ale żartowałem tylko, spokojnie, taki prank zrobiłem.
Chowaj się!
Śmieszny, co nie?
Chowaj!
A zamknąłeś wyjście ewakuacyjne? O nie!
Tak, jest zamknięte jest. Dobra, idę na kibelek. Nie ma kibelków.
Dobra, ty idź taki belek, a ja jednak krzesło gamingowe.
O nie!
Nie mam wyj- wyjścia, włączam nagrywanie.
<laughs> Ostatni odcinek na kanale.
<laughs>
O nie, poleciały!
Jak, jak?
O nie.
Bo trochę się dygam, ale damy radę, Plax.
Też się trochę dygam. Jak to hałasuje ten alarm.
No. No musi hasować, bo to jest alarm, co nie? Żeby cały bunkier usłyszał.
Okropnie.
Bo jest stan alarmowy, dlatego alarmuje.
O nie, lecą! A!
O nie, przebijają się!
A!
Szybko do gamingowego roomu! A nie, wjechało mi tu, rakieta mi wjechała do gamingowego roomu!
Ej. Co? <laughs> O nie!
Nie mogę, nie, o Boże, próbuję po niej wyjść na zewnątrz! Otwórz drzwi!
O nie!
<laughs>
Zamykam was! <laughs>
No, pomocy, rakieta tu wjechała do gaming roomu! Nie chcę wyjść stąd, sio!
O nie.
Sio! Ej, weź ją wyprowadź, otwórz drzwi, bo ona chce wyjść do, do środka bunkra, tak mi się wydaje.
<laughs> Nie wiem, nie wiem. O, cześć rakiet.
<laughs> Ona chce...
O nie, wyszła!
O, idzie do ciebie! <laughs> Ona cię lubi!
O nie!
<laughs> Lubi cię.
Rozwaliła mi drzwi.
Dobra, wyłączyć alarm!
Jak to się drze skubane.
Nie, nie ma przycisku, żeby go wyłączyć, musimy wyważać.
Szybko! Drzwi się nie chcą otworzyć.
Szybko, bo nie ma przycisku otwierającego, musimy to wyważyć, Plax.
O nie, próbuję.
Jak ty to wyważasz?
O, cacy.
To...
Wow.
Szybko włączyć alarm. No, jest ideola.
Uuu, nigdy więcej.
Dobra. Ocenić zniszczenia, jakie były. Hmm. No to powiem ci, że bunkier całkiem dobrze się przyjął.
No.
A jak tam u ciebie w kibelku?
Widziałeś sufit u ciebie w pokoju? <laughs>
No dobra, no to gamingowy nie przetrwał pokój, ale przetrwał kibelek, co nie?
No. Aha.
Tutaj awaryjne wyjście prawie przetrwało, no jest cacy!
Dobra. Dobra.
Panie, to jest idealny bunkier. Pójść kolejne dwadzieścia lat.
Spoko, schowaj się. Ja zrobię test y, działa teraz.
Test działa? Proszę cię, test działa?
Tak, tak. O nie. Tak, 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 tak. Nie przejmuj się.
Przecież wszyscy wiedzą, że dzisiaj będzie luz. Ten bunkier jest niezniszczalny, mówię ci.
No mówisz? Spoko.
Tak.
To nie przejmuj się.
Dawaj. Co? Nic nie zrobiłeś nawet. Nawet nie poczułem tych zniszczeń, Plax.
<laughs>
No, takie zniszczenia to wiesz, co co możesz. To w domu u siebie możesz robić, no.
Co ty gadasz w ogóle?
Alarm włączyłeś chyba. <laughs> No nie, włączyłeś go na zawsze, już się nie da wyłączyć alarm.
O nie. O nie.
No i, no nieźle, panie Plax, no. Nie no, zobacz, ge-, gaming room nadal czy, czy działa, toaleta, yy, no jest jedna prysznicowa kabina.
Wywalić ten alarm.
Co tu mamy?
O nie.
Wyjście ewakuacyjne? Trzeba przetestować, czy nadal działa. Zobaczmy, czy działa wyjście ewakuacyjne. Tu, tu, no wyjście ewakuacyjne jak nowe, nienaruszone jest w ogóle, zobacz sobie, no. A co tu mamy? Pokój sypialniany, no łóżek nie ma, ale są przynajmniej ubrania na zmianę.
O nie. <laughs>
<laughs> No i barek cały przetrwał.
Co? Cały bar?
<laughs> No, zobacz, barek nienaruszony jest, co nie?
O kurde. Kozacko.
No, więc iziu.
Siadamy w barze, zio.
Dobra. O, ale drzwi, drzwi nie działają.
Ja myślę, że jeszcze dwadzieścia rakiet i powinno być ok, wiesz?
Tak, dwadzieścia rakiet i będzie idealnie teraz.
Ta.
Będzie w idealnym stanie ten bunkier. W stanie w świetnej harmonii.
No.
Ale trzeba przyznać, że ideolo ten bunkier ktoś zbudował.
Kozackie.
Poświęcił chyba wiele, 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 wiele minut, żeby to zrobić.
Ta, bardzo ładny bunkier.
No.
Bardzo ładny bunkier, naprawdę.
No, plaga, taki bunkier to robi... Ile ty taki bunkier robisz? dwadzieścia minut? piętnaście?
czterdzieści osiem sekund.
No, tak szybko buduje taki bunkier plaga.
<laughs> Tak jest, tak.
On jest taki zdolny. No, kupił D L C na szybkie budowanie bunkrów po prostu.
To jest. No, chowaj się! O nie, o nie, o nie.
Jestem schowany, panie. Nic nawet nie poczułem tych rakiet, panie.
Ała, ała.
No, i co?
Siema.
To miało być te zniszczenia, panie?
No, trochę ich było, trochę ich było.
Patrzcie, barek nadal nienaruszony. No, co ty mówisz tutaj? Z czym ty do ludzi?
<laughs> Trzeba zrobić coś z tym barem.
<laughs> Barek nienaruszony cały czas. Nie, niezniszczalna moc to jest po prostu.
No. O, co to jest? Popatrz, co znalazłem.
Nie. Pokaż. O, co to jest? Hmm, nie wiem. Odpalę to. Nie da się tego odpalić chyba.
Hmm. Może trzeba guzik do tego podpiąć.
Dance, retro. To jest jakaś muzyka?
Nie wiem. Po, podpalajmy to. Masz guzik, naciśnij.
Chyba popsute jest, tak mi się wydaje. Bo to jest jakieś te fire, fajerwerki, to sobie jakieś musi mieć ogień po prostu. <laughs> A nie przycisk. <laughs> Chyba nie działa. <laughs>
To nie chce działać.
No, chyba nie za bardzo. Coś jest nie tak z tym. Ale o co może chodzić?
Nie wiem, bo trzeba ognia właśnie.
<laughs> No ja też... Hmm.
Czekaj, mam ogień.
Potrzeba ognia. O, dawaj ogień. Odpalaj to. No i teraz działa.
O, teraz musi zadziałać. Wow! Co ci się stało? A.
Mi nic, ale to zniknęło jakby.
No, wybuchły chyba.
Chyba wybuchły. No powiem ci, że te fajerwerki no nie są zbyt emocjonujące.
Tak, to jest wszystko z metalu, chyba się nie będzie chciało palić.
No chyba nie, bo to jest zbyt, zbyt dobry bunkier, panie Plax.
Trzeba po prostu coś innego tu postawić do wysadzenia, a nie tam takie.
No. No to co chcesz postawić, panie Plax? Ty musisz tutaj zadecydować.
Yy, już, już, już. Proszę, proszę.
<laughs> Co?
Mam kilka takich małych... Co to?
O, jakie to jest wesołe. A, to drzwi po prostu.
Ta.
Zobacz, co się z nimi stało. Nie potrafię...
Zepsuły się chyba.
Dziwnie działają po prostu.
Wow, wysadziłeś! O kurcze.
Ej, teraz Barek nie przetrwał, oprócz jednej ławki. <laughs>
<laughs> Co się stało z barkiem?
No, Barek nie przetrwał, porozrzucał tutaj całe butelki y, po podwórku.
O jeny. No.
Ja cię kręcę, ale przypał. <laughs>
Fajowo było. Fajny bunkier.
No, no to chyba jeśli chodzi o ocenkę bunkra, to byłoby na tyle, co nie?
Ta, ta. Bardzo dobry bunkier, bardzo ładny bunkier.
A, bardzo fajny bunkier. To chyba taka eloszka.
No, Eluwinka, he, hejunia, yo.
Elowinka, elo, elo! <laughs>